To długo mam jeszcze czekać na niego?
Kacper nie może się doczekać, kiedy Darek pobije ucznia z jego klasy, który mu dokucza. Chłopak od dawna chciał się na nim odegrać.
Teraz czekać.
Gdzie on jest? To on.
Ej, co jest?
Cześć, kolego, chodź. Nie bój się, chodź, chodź.
Dobra,
Czekaj, czekaj, nagram sobie na pamiątkę.
Ale szybko.
Ej, zostaw go!
Chcesz zostać frajerze?
Co wy wyprawiacie? Zwariowaliście? O co wam znowu poszło?
Jakiś świr rzucił się na mnie bez powodu.
Tak było, ja wszystko widziałem.
Pokaż to. Idź z tym do higienistki, a ty ze mną do gabinetu. Natychmiast.
Dyrektor szkoły liczył, że Darek poprawi swoje zachowanie.
A z drugiej strony niepokonany, umieśniony, waleczny Darek Teodorczyk. Bez nieczystości i gramy.
Wow. Dawaj go!
Dobrze, dawaj! Z buta! Skopa mu dawaj! Dawaj!
Dawaj!
Teraz, dołóż, dołóż, dołóż!
Kopa!
Dobrze! Ładuj, dobra, dawaj! Parter!
Ale broń się!
Ziemia, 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 dawaj!
Wstawaj!
Spokój, spokój, spokój!
Wstawaj! Wstawaj!
Dobrze! Ej, dobrze! Ładuj, ładuj!
I kończ go teraz!
Teraz do... Ej! Zabierz!
Brawo!
Co jest? Spokojnie, wygrałeś to, szybko, no!
Wygrałeś to, wygrałeś.
Dobra, nie odzywaj się. Trzymaj, przytrzymaj to. Patrz, nawet nie wiem. Dobra, dzisiejszy zwycięzcą jest Dawid Gniadek. Tak jest! Stary, stary, musimy to opatrzyć, nie możesz w tym stanie. Wstawaj! Koszulka. Ubieraj to, ubieraj to. Idziemy do higienistki. Panowie, każdy, który obstawił na Dawida, niech się zgłosi do Norberta, on wypłaci kasę. A teraz, krótko mówiąc, mistą. Raz! Dobrze. Szybciej!
Darek jest wściekły, że Mirek i Kuba nagrali, jak całuje się z Emilią. Chłopak chce zniszczyć nagranie, zanim uczniowie pokażą je Roxanie.
Wypadł stąd już!
Siadaj. Ej, twoja sprawa.
Te debile myślą, że znajdą na mnie jakieś haki. Co, tym nagrywałeś, co? Tym?
Co wy robicie?
Srało cię, kurczę!
Co ty robisz? Nie mogłeś po prostu skasować filmiku? Chłopie!
Zaraz was mogę skasować, jeszcze raz będziecie knuć za moimi plecami, to pożałujecie.
Nic ci nie jest, Kuba.
Proszę bardzo.
Nastolatek jest przerażony i chce jak najszybciej znaleźć Darka Teodorczyka. Ma nadzieję, że silny kolega obroni go przed wściekłym Tomkiem.
Darek, Tomek tu biegnie!
Co mnie to obchodzi? Nie ma wypracowań, nie ma umowy.
Proszę, goni mnie!
Odsuń się, przygłupie, to nie jest twoja sprawa.
Teraz to już moja sprawa.
Ty, Darek! Odsuń się od niego. Odsuń się od niego. Już! Co ty zwariowałeś? Możesz wstać?
Mogę.
Nic się nie dzieje?
No, o co chodzi?
No, wziął mi przywalił bez
Panie profesorze, on kłamie.
Odsuń się, powiedziałem.
Wziął bez pardonu i podbiegł i walnął mnie w pysk.
A, zadrapanie tylko.
No, ale boli.
Nos niezłamany, idź do higienistki.
No, ale boli, no.
A my sobie porozmawiamy. Zapraszam do pokoju nauczycielskiego. Ruchy!
Nie wierzę w... Ej, stary, ty, on ma nóż, patrz, patrz.
Odsuńcie się, bo was potnę! Spadajcie stąd!
Ej, stary, nie wymachuj tym nożem tak.
Ej, Darek, oni mają twój nóż.
Co, boisz się tego małolata? Zabierz mu go. Weź mu ten nóż. Dawaj. Banda idiotów, wszystko trzeba robić za was. Dawaj, gnoju, ten nóż.
Ojeju.
O, stary, patrz jak... I chodź, uciekamy.
Masz chusteczkę.
Ty mały gnoj, wiesz z kim zadarłeś? Wiesz z kim jestem?
Co się dzieje?
To krwawi.
Co ty masz rękę przeciętą? Dawaj, oddaj ten nóż. Co, powariowaliście? Pokaż, bardzo krwawi. Do higienistki idziemy, do higienistki raz, dwa. Po co wyście zwariowali?
My się tylko broniliśmy.
Broniliśmy Ej, Darek, do higienistki chodź.
Tylko broniliście się
Raz, szybciutko idziemy. Mogliście się pozabijać tym nożem. Idziemy.
Nie widzieliśmy innego wyjścia.
Darek jest wściekły po tym, jak Adam wrobił go w zniszczenie szafki. Chłopakowi grożą teraz poważne konsekwencje, dlatego chce oczyścić się z zarzutów.
Szukasz kogoś?
Ciebie.
A, no spoko, wiesz, bo ja już idę, no nie? Nie, nie!
O co ci chodzi? Zostaw mnie!
Zamknij mordę, bo ci wybiję zęby, rozumiesz?
O co ci chodzi? Co
Czemu skłamałeś, że mnie widziałeś?
Nie skłamałem, o co ci chodzi? Tak? Tak.
Nie, dobra, powiem ci prawdę, powiem ci prawdę, powiem ci prawdę.
Mów!
Dobra, słuchaj, to Adam. On mi kazał kłamać. Serio nie chciałem.
Wiedziałem.
Szantażował mnie, bo krył mnie przed moją dziewczyną.
Co mnie to interesuje? Chodź.
Nie słuchaj go w kopę, to...
Idziesz do Stańko i wszystko masz jej powiedzieć.
Cześć, Krzysiu. Zgubiłeś bluzę?
Znudziła mi się.
Pięknie. Dam znać chłopakom, że go mam.
A po co? Wpieprzy mu tutaj, zapamięta sobie.
Ty, mam lepszy pomysł. Do piwnicy z nim.
Dominik nie zamierza pozwolić, żeby jego bratu stała się krzywda. Nie ma pojęcia, że Darek dowiedział się już, że on i Krzysiek są rodzeństwem i chce to wykorzystać. Uważa, że Dominik ich zdradził.
Pobawimy się.
Słuchaj, może ja ją przemówię do rozumu.
Proszę, wykaż się.
Wiesz, że to nikt nie usłyszy twojego płaczu? Moglibyśmy cię lać kilka minut i nikt nawet by się nie zorientował. Tak. Tak. I tak będzie następnym razem. Teraz zjeżdżaj.
Coś ty zgłupiał? Nie odpuszczę mu!
Weź przestań, popatrz na niego, jakie chuchro. Cały się trzęsie. Przeprosi, na pewno już nie zrobi nic głupiego.
Ja mam lepszy pomysł. Ty go zlejesz. I to tak mocno, że się tu szczyl wykrwawi. Rozumiesz?
Zwariowałeś, nie będę bił dzieciaka.
Dzieciaka? Czy brata? Co myślałeś, że się nie domyślę, co? Młody miał zabawę, to teraz ja się pośmieję. Masz go zlać już!
Co? Nie. Nie będę bił swojego brata.
Nie? <laughs> No to inaczej to załatwimy. Brać go. Dawaj telefon. Już. Dziękuję. Ty też. Już! Dzisiaj sobie posiedzicie w piwnicy, a co z wami będzie później? Pomyślimy jutro. Do magazynu z nimi. <laughs>
Ej.
Jeszcze ci mało, zdrajco?
Nie zdrajco, byliśmy kumplami.
Teraz jesteś nikim. Zamknąć go.
Dobra, nie.
A ty co tam kombinujesz, co? Miłej nocy, panowie.
Darek! Darek, otwieraj! Darek!
Nastolatkowie nie wiedzą, że gimnazjaliści wynajęli dwóch starszych uczniów, aby ich przed nimi bronili.
Stary, widzisz tamtą furę? Zarysowali mi ją dzisiaj, więc mam prawo im naklepać, więc się lepiej odsuń.
Nie masz żadnego prawa.
Uspokój się, zanim stracę cierpliwość.
A kim ty, człowieku, jesteś?
Co?
Dobra, uspokój się.
Człowieku, masz jakiś problem?
Ej, co się tu dzieje? Co wy robicie?
To oni, panie profesorze! Oni nas bili!
O co chodzi? Co to za bójki?
No rzucił się na mnie.
Kto się rzucił?
No oni dwaj.
Darek jest przestraszony, bo uwierzył, że w szkole jest policja i szuka narkotyków. Chce jak najszybciej pozbyć się marihuany, którą ma przy sobie. Licealista nie wie, że wszystko jest żartem młodszego gimnazjalisty.
Młody, wypadł stąd!
Ruszaj się. I co? Dawaj!
Co tak patrzysz? Zamknij drzwi.
No i?
Wypływa.
Pośpiesz się, nie wiem.
O, dobra. Będzie okej.
Zostało ci coś?
Jeśli się okaże, że spuściłem taki dobry towar na marne, to ich pozabijam.
I trudno, mówię wam, żebyście nie palili tego syfu w szkole.
Nawet mnie nie denerwuj.
Coś tu cicho.
Może już sobie poszli.
Myślę, żeby wtedy o tym mówili.
Myślisz?
Ziomek, policja już pojechała?
Jaka policja?
Podobno byli tutaj, szukali dragów.
Nie no, co ty gadasz? No ja byłem przy tym na fajce i nikogo nie widziałem.
Spoko.
No siema, gdzie wy jesteście? Jak to już nie wracacie? Nie ma żadnej policji, ty idioto, ktoś sobie z nas zrobił jaja. A ja wyrzuciłem przez was cały towar. Co? Gimnazjalista wam powiedział? Jak wyglądał?
I co?
To ten mały gnój.
Jaki gnój?
Ten w kolorowe kotki. W tej bluzie w kolorowe kotki.
Jesteś pewien, że to on?
A ilu nowych gimnazjalistów ma bluzę w kolorowe kotki, co?
No to co teraz?
Miał dostać łomot. Teraz go zabiję.
Darek naprawdę się wkurzył. Jak znajdzie Krzyśka, to zrobi mu krzywdę. Krzysiek naprawdę mnie denerwuje, ale to mój brat. Muszę go ostrzec.